Duży, średni i mały biznes. Władze Wałbrzycha chcą, aby każdy przedsiębiorca czuł się tu dobrze, inwestował i rozwijał swoją firmę. Podczas spotkania z przedsiębiorcami w siedzibie Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Investpark prezentowały się instytucje oferujące różnorodne wsparcie dla biznesu. Przede wszystkim przedstawiciele magistratu przekonywali, że Wałbrzych jest dobrym miejscem na lokowanie kapitału i rozwój firmy. Na czym polega przychylność władz Wałbrzycha dla biznesu?
Przede wszystkim zacznę od uchwał Rady Miejskiej. Pierwsza o pomocy regionalnej inwestycyjnej, która polega na zwolnieniach z podatku od nieruchomości dla terenów, które są albo w obrębie specjalnej strefy ekonomicznej, albo w jej najbliższym sąsiedztwie. I druga w ramach tak zwanej pomocy de minimis, adresowaną już do wszystkich przedsiębiorców na terenie całego miasta, a więc także terenów, które są daleko poza specjalną strefą. Tu mamy do zaoferowania tereny na Białym Kamieniu przede wszystkim, na wysokości ulicy Ludowej i ulicy Wysockiego.
Stosunkowo młodym instrumentem pomocy dla przedsiębiorców jest dotacja w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych. Jednym z dwóch podmiotów rozdzielających te fundusze jest instytucja pośrednicząca aglomeracji wałbrzyskiej, która jest w trakcie ogłaszania kolejnego konkursu na dotacje na projekty innowacyjne dla firm.
Pierwsze rozdanie środków, którymi dysponuje aglomeracja, zakończyło się dużym sukcesem. sto pięćdziesiąt procent alokacji, czyli tych środków, które mieliśmy do rozdania, jest w tej chwili w grze. Planujemy ogłoszenie drugiego naboru jesienią dla tych przedsiębiorców, którzy prowadzą swoją działalność krócej niż dwa lata. W związku z tym to jest tak naprawdę oferta dla tych, którzy rozpoczęli swoją działalność, którzy wiedzą, jakie środki byłyby im potrzebne do, do prowadzenia działalności. Nie jest to duża kwota, bo przy tym pierwszym naborze dysponowaliśmy kwotą ponad czterdziestu milionów, a teraz jest to kwota ponad pięciu milionów złotych, ale myślę, że dla tych, którym się nie udało na przykład w tym naborze, no to będzie szansa na powtórzenie em, wniosku. Natomiast dla tych, którzy czekali, jakie informacje, jakie dokumenty są potrzebne do aplikowania, dla nich ten czas myślę, że, że też będzie korzystny.
Aby wyjść naprzeciw mikro i małym firmom, w nowym konkursie obniżony zostanie próg minimalnej wartości projektu.
Przy poprzednim konkursie minimalna wartość projektu to było sto tysięcy złotych. Dla bardzo małych przedsiębiorców no ten koszt kwalifikowany był jednak spory. W tej chwili na komitecie monitorującym rozważana była kwestia obniżenia wartości projektu. Były nawet propozycje, żeby to był projekt o wartości trzydziestu do pięćdziesięciu tysięcy, więc po prostu zobaczymy, jak to się skończy, bo my nie jesteśmy jedyną instytucją, która będzie realizowała ten nabór.
Na terenie województwa Dolnośląska Instytucja Pośrednicząca we Wrocławiu będzie realizowała podobny nabór, więc warunki dla przedsiębiorców powinny być jednakowe.
Swoją ofertę dla lokalnych inwestorów prezentowała również Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna. Dotychczas największy kapitał do strefy płynął od zagranicznych inwestorów. Ostatnimi czasy pojawiło się jednak kilka polskich firm, ale zarząd Investparku chciałby zaprosić do współpracy także lokalny biznes.
Przede wszystkim w sytuacji, gdy zdecydują się na realizację inwestycji, uzyskają korzyści w postaci zwolnienia od podatku w zależności od wielkości inwestycji. Ponadto uzyskają wsparcie w zakresie merytorycznym, jeżeli chodzi o sposób prowadzenia przedsiębiorstwa przez naszych fachowców. Dodatkowo mogą korzystać z szeregu dodatkowych inicjatyw, które realizujemy w ramach Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, na przykład grupy zakupowej, która oferuje możliwość obniżenia kosztów dostawy mediów nawet do dwudziestu, dwudziestu kilku procent.
Prezes Investparku podkreśla, że strefa ekonomiczna to nie tylko duże przedsiębiorstwa zatrudniające setki pracowników. Oferta skierowana do mniejszych podmiotów obejmuje między innymi wynajem gotowych hal pod produkcję czy pomieszczenia biurowe.